Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj otworzę dla Was te oto dwie saszetki z kartami z Ninjago. Zapraszam. Wygląd saszetek opisywałam już w otwieraniu z starter packu, aczkolwiek no mogę to zrobić jeszcze raz. Tym razem w tej pierwszej mamy na przodzie Chena oraz Kaja. Jedna karta premium, Ninjago Trading Card Game. Z tyłu mamy kod kreskowy, cenę 3,90. Tutaj teraz możemy zrobić tak. Mamy tutaj naszego Jaya oraz 5 kart kolekcjonerskich w środku, zbierz kolekcję 180 i tak dalej, już to Wam czytałam. Ok, więc myślę, że możemy przejść do otwarcia. Tylko tutaj miałam zooma, nie wiem czemu. Ok, więc mamy tutaj, już widzę Nię. Ok, jakoś poszło. O! Mam tutaj zasady gry w skrócie. Super. Etap wstępny, etap pojedynków, zakończenie, karty pojazdów, karty akcji, złota reguła, jakieś wskazówki jakieś. Tutaj mamy okładkę, rodzaje kart. Bardzo fajne są te podpowiedzi. Tutaj mamy karty akcji, właśnie karty pojazdów, karty postaci, poziom podstawowy, jakieś wskazówki. Bardzo fajna rzecz. Nie trzeba kupować starter packu, żeby się dowiedzieć, jak to grać. Ok, więc mamy tutaj Nię, odtrutka, karta akcji, karta akcji Lawina Skalna, Jaya oraz Pytora, mini Pytora i jakichś tam anakondowców. Drużyna anakondowców właśnie. Fajna karta. Tak z tyłu oczywiście. Ok, więc to była pierwsza. Druga wygląda tak. Mamy tutaj Moro oraz Lloyda. Bardzo fajny design, bym powiedziała. Z tyłu tak samo. Bardzo łatwo się otwiera. Więc równie dobrze można sobie iść do Tesco i tam podkradać te rzeczy. Oczywiście nie namawiam, <laughs> żeby nie było. Mamy tutaj złotego ninja, za którym nie przepadam. Nawet mam. Rezygnacja, karta akcji. Plan B, karta akcji. Naszego Scalesa tutaj mamy. Tutaj mamy Laszę i karta postaci oczywiście. Tutaj mamy Garmadona oraz Senseia Wu.
Taka fajna. Okej, więc to by było na tyle. To były moje dwie kolejne paczki z kartami. Jeśli chcecie, to możecie mi napisać albo po prostu połapkować ten film, będzie prościej. I to na tyle. Komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!